Cześć, tu Grzesiek z blogu HejDom. Dziś pokażę Wam ten oto odkurzacz, który myje tapicerki. W pierwszej kolejności muszę Wam powiedzieć, jak taki odkurzacz działa. Mamy tutaj zbiornik na czystą wodę i na brudną wodę. Musimy tą wodę uzupełniać co jakiś czas i oczywiście wylewać brudną. Mamy tutaj nawet grzałkę. Jesteśmy w stanie podgrzać wodę, żeby przez te dysze, które znajdują się na końcówkach, woda nam leciała ciepła i przez tą tutaj głowicę ta woda była z powrotem ściągana razem z całym brudem. Odkurzacz ma trzy przyciski. Jednym przyciskiem go włączamy, drugim przyciskiem ustalamy, czy chcemy ciepłą wodę, czy wodę, z, która jest pokojowej temperatury, a trzecim przyciskiem jesteśmy w stanie włączyć na jakiś czas tryb turbo. Każda z tych końcówek ma dwa elementy. Ten, który wodę wypuszcza, tutaj jest w ten sposób zrobione, a tutaj mamy przycisk. I teraz woda jest wypuszczana przez tutaj tą głowicę, a następnie wciągana przez tutaj tą górną część. Rurka jest tak naprawdę dwuelementowa. Mamy w środku przewód, którym przedostaje się woda z odkurzacza i wydostaje się przez tą dyszę, a druga, ta duża część, wciąga cały ten brud, który mamy na przykład na naszym krześle. Mamy tutaj aż cztery różne końcówki, plus jeszcze jest taka nakładka dodatkowa do tej największej końcówki i dzięki temu jesteśmy w stanie bardzo dużo przestrzeni odkurzyć. Dzięki tej wąskiej końcówce jesteśmy w stanie, tak jak widzieliście, nawet w zakamarki tego krzesła bez najmniejszego problemu dostać się i odkurzyć, umyć tak naprawdę, bo przecież myjemy to cały czas wodą e, ciepłą, która bardzo fajnie ten brud nam wypłukuje. Dodatkowo pamiętajcie, że mamy tutaj te dysze, które są dość szerokie, czyli tam, gdzie te leci ta woda, jest naprawdę bardzo szeroki i jesteśmy w stanie pochlapać tak naprawdę wszystko naokoło, więc zanim się zabierzecie za taką robotę, przygotujcie sobie dobrze stanowisko, gdzie będziecie tego używać. Bardzo fajnie, że przemyśleli tutaj też mocowanie tego wszystkiego, ze względu na to, że mamy tutaj tą, ten pierścień, gdzie mocujemy wszystkie końcówki, gdzie mocujemy rurę. Dodatkowo mamy te wypustki, które pozwalają nam tą rurę zamontować i bez najmniejszego problemu przedostawać, zmieniać pozycję tego odkurzacza. Mamy tutaj też kółka i bez najmniejszego problemu ten odkurzacz może sobie jeździć po ziemi. No i mamy też bardzo fajną rączkę, więc bez najmniejszego problemu jesteśmy w stanie go podnieść i przenieść gdzieś indziej. Oczywiście mamy też zwijany kabel i zwijany kabel jest na przycisk. Czyli nie automatycznie nam się zwija jak w większości odkurzaczy, co jest mega dla mnie zawsze niewygodne, bo ja nigdy nie wiem, czy się zwija, czy się nie zwinie. Nie pociągnie nam tego odkurzacza, tylko zawsze wtedy, kiedy tylko chcemy, wtedy naciskamy przycisk i mamy zwinięty przewód.
Zabieramy się za umycie krzesła. Jak widzicie, mamy tutaj różne końcówki, różnych końcówek używamy. Do głównej części używam tej średniej końcówki, a do tych wszystkich zakamarków tej wąskiej końcówki. Myślałem, że ona będzie zupełnie nieprzydatna, a okazuje się, że naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Pamiętajcie, że tego typu odkurzacz nie nadaje się do bardzo delikatnych powierzchni. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj te szczotki, którymi szorujemy po materiale. Jeżeli to jest delikatny materiał, to po prostu sobie go uszkodzimy. Na szczęście tutaj jesteśmy nawet w stanie usunąć te szczotki z końcówki i sobie przejechać samym mokrym, e, samą tą mokrą końcówką, samą tą wodą i wypłukać przez to. Czas na podsumowanie tego materiału. Jak widzicie, taka tapicerka umyta tym odkurzaczem i użyliśmy tutaj tylko wody i tylko tak naprawdę raz przejechaliśmy tym odkurzaczem, nie szorowaliśmy bardzo mocno, tylko po prostu przejechaliśmy, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. I o ile te plamki, które tam były, wszystkie się usunęły, to takie większe zabrudzenia musieliśmy domyć jeszcze drugi raz i dopiero po drugim razie te głębsze plamy nam zeszły. Pod tym względem ten odkurzacz naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. No i też możemy na przykład umyć buty materiałowe, możemy użyć do innych powierzchni, jak na przykład lustro. Mam nadzieję, że ten krótki materiał Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. No i do zobaczenia w kolejnych tego typu częściach. Dzięki, do zobaczenia, cześć!